Cześć, witajcie. Przyszła do mnie paczka. Zobaczcie. Przyszła z Chin. Zamówiłem T V Box w Chinach. Chciałbym rozpakować i pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Zresztą sam jestem ciekaw, jak to wygląda i czy to w ogóle będzie działać, nie? No ale sprawdzać będę to dopiero później. Ale zobaczmy, jak ten T V Box wygląda. O, tak rozerwę. Mam kawałek nożyka. Pójdzie może gładko. Aha. Jeszcze tutaj coś jest. W taki sposób, ale widać już pudełko. Zaraz zobaczymy. Żeby się nie skaleczyć. A już. Tadam. Jest, słuchajcie, T V Box. Zobaczcie. Tak wygląda. Z Chin. Działa na Androidzie. To jest cztery gigabajty, tutaj widać, na sześćdziesiąt cztery gigabajtów. To jest ta najbogatsza wersja. Tak jak tutaj zobaczcie, na Androidzie działa. Przez internet, internetowa telewizja. Czy to w ogóle, słuchajcie, będzie działać? Tego nie wiem. Nie mam pojęcia. Wyprodukowane w Chinach. Wszystko po angielsku. Podobno odbiera w cztery K. No, ale zobaczmy, co jest w środku. Jak się do tego dobrać? W taki sposób. Tak, w środku, zobaczcie. Wyjmę pierwsze pudełeczko. A to tutaj mamy zasilacz. I coś takiego wypadło. A to jest... A, już widzę, jaka to chińska lipa, słuchajcie, połamane. Tutaj powinno być to siedzieć w taki sposób, tu być przymocowane. A to już jest połamane. Także chińska lipa. Jak to się mówi, no ale sobie z tym poradzę. To nie jest ważne.
I zobaczmy tutaj ten cały T V box. Tak wygląda. Wejście na internet, na H D M I. Zobaczcie, tutaj wejście U S B, jakieś wejście na kartę. Tak poza tym nic więcej chyba. Bardzo lekkie. Obawiam się, że to będzie chyba lipa z tym działaniem, no ale nie wiem. Co mamy jeszcze? Przewód. Jaki to jest przewód, słuchajcie. To jest przewód H D M I do telewizora. No dobrze, że chociaż przewód dali. I pilocik taki. Wyciągnę go. Tak to wygląda. Nie wiem, czy to jest chińska lipa, czy nie. Czy to w ogóle działa. Będę próbował to podłączyć. Jak to będzie działać i jak to w ogóle będzie działać, to napiszę może pod tym filmem w komentarzu. Ale to dopiero później, jak przetestuję. Trzymajcie się, cześć.